Zanim idziesz na rozmowę rozwojową, oceniającą, podsumowującą, to się do niej porządnie przygotuj. Tak jakbyś wybierał się na negocjacje do najważniejszego klienta. Te rozmowy zaczynają robić się takie bardzo ogólne. Zaczynają być podczas tych rozmów puszczane hasła typu takie generalizacje. Ty zawsze, ja zawsze, ty nigdy. Wejdą niepotrzebne, niezasadne emocje i cała rozmowa nie robi się konstruktywna, oparta o fakty, ale cała rozmowa robi się rozmową emocjonalną. Jak przygotować się do rozmowy oceniającej, do rozmowy pracowniczej? Takie rozmowy budzą w nas wiele kontrowersji, ale również wiele emocji. Dlaczego? Dlatego, że większość takich rozmów jest prowadzona w taki sposób, że pracownik wychodzi z niej bardziej zdołowany niż zmotywowany. Jeżeli jeszcze do tej pory nigdy nie robiłeś rozmowy oceniającej, czy nie robiłaś rozmowy rozwojowej, podsumowującej, to zapraszam Cię do tego wideo, ponieważ w tym wideo powiem Ci, jak się do takiej rozmowy przygotować. Ja nazywam się Magdalena Wojtkowiak i razem z moim zespołem z firmy Future Skills pomagam podnosić menadżerom, liderom i przedsiębiorcom umiejętności komunikacji, umiejętności kierowania zespołem, umiejętności budowania skutecznych zespołów. W ostatnim okresie mamy jesień, zgłasza się do nas coraz więcej firm, liderów i przedsiębiorców pytających o to, Magda, jak przeprowadzić taką rozmowę podsumowującą, rozmowę rozwojową, czy chociażby rozmowę roczną. I najczęściej to są osoby, które wcześniej tych rozmów rozwojowych czy rocznych w ogóle nie miały. Są też całe firmy, które mówią o tym, że w ogóle chcą zacząć wprowadzać rozmowy rozwojowe czy rozmowy oceniające i pada pytanie, w jaki sposób to zrobić. Ja chciałabym przez te nagrania przekazać Ci kilka istotnych informacji, które, jeżeli wykorzystasz w praktyce, wpłyną na to, że Twój pracownik z tej rozmowy wyjdzie bardziej zmotywowany i odpowiedzialny, a nie zdemotywowany, z czym niestety na co dzień po takich rozmowach rozwojowych się borykam i potem zamiast od razu zrobić to poprawnie, to niestety trzeba ratować sytuację i ją odkręcać. Pierwszym krokiem, od którego należy zacząć, to jest w ogóle zadanie sobie pytania, co jest celem tej rozmowy. I odpowiedź na to pytanie powinna się znaleźć u Ciebie na papierze, na piśmie, tak żeby stanowiła pewien fundament do tego, do którego będziesz wracał podczas całej rozmowy. Czy to jest rozmowa rozwojowa, czy to jest rozmowa oceniająca, czy to jest rozmowa podsumowująca. One mają pewne różnice, odrobinę się różnią, natomiast cała formuła generalnie wygląda w taki sam sposób.
Po co Ci odpowiedź na pytanie, co jest dla Ciebie celem podczas tej rozmowy? Po to, że w trakcie tej rozmowy, którą będziesz prowadziła, którą będziesz prowadził, pojawią się emocje. Z Twojej strony, ponieważ cele nie są takie łatwe, pojawią się emocje ze strony Twojego pracownika i niestety najczęściej w praktyce wygląda to tak, że plan rozmowy planem rozmowy, a przynajmniej ten plan, który masz w głowie, a ta rozmowa zaczyna iść swoim własnym torem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli się pojawi emocja u Ciebie albo pojawi się emocja u Twojego pracownika, no to schodzicie z tego, po co się tak naprawdę spotkaliście. Mogą pojawić się takie sytuacje, w których Ty poczujesz się winny, że w ogóle prowadzisz tą rozmowę, albo zamiast zachować się neutralnie, to poczujesz opór ze strony osoby, współpracownika, któremu dajesz te informacje. Pojawi się pewna, nazwijmy to manipulacja, czy to ze strony osoby, której dajesz informację, czy to ze strony Twojej osoby i najczęściej wtedy, jak jeszcze dochodzą do tego emocje, na przykład w obszarze, że ktoś podważa mój autorytet, no to ta rozmowa w ogóle schodzi na inny tor. Zapominamy o tym, jaki jest cel tej rozmowy i zaczynamy wchodzić w takie przepychanki, zaczynamy wchodzić w ping-ponga, zaczynamy wchodzić w dyskusję w oparciu o to, kto jest winny, kto tu zawinił, po czyjej stronie jest odpowiedzialność. I znowu zamiast iść w obszarze tego celu, który ty chcesz osiągnąć, no to niestety idziecie w przepychankę. Cel i odpowiedzenie sobie na pytanie, co jest celem tej rozmowy, ma na celu cały czas spowodowanie, że wracasz do tego, po co tu jesteś z tą osobą. Drugim pytaniem, które warto by było, żebyś sobie zadała, żebyś sobie zadał, zanim pójdziesz na tą rozmowę, to jest odpowiedź dotycząca tego, czego ty chcesz, z czym ty chcesz wyjść z tej rozmowy dla siebie. Czyli ty jako liderka, jako lider idziesz na tą rozmowę po coś. Cel jest oczywisty, bo już masz to wyklarowane, już na to odpowiedziałeś. Ale z czym ty dla siebie chcesz wyjść z tej rozmowy? Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że niestety, ale czasami menadżerowie chcą wyjść, z czego sobie nie zdają sprawy, z takim poczuciem wyższości. Chcą wyjść z poczuciem ja tu rządzę. Chcą wyjść z poczuciem ja tu mam autorytet i ty masz się mnie słuchać. Ale czasami zdarza się też tak, że chcą wyjść dla siebie z poczuciem bezpieczeństwa i z poczuciem tego, że oddali faktycznie temu pracownikowi podczas tej rozmowy, z jednej strony podsumowującej rozwojowej, z drugiej strony z rozmowy takiej z oczekiwaniami na przyszłość, Takie poczucie, czy jakby pewność, nawet nie poczucie, pewność tego, że przekazali i ten pracownik przyjął tą informację zwrotną, ale również przyjął cel, który ma zrealizować na przyszłość. Czyli ważne jest pytanie, z czym ty dla siebie chcesz wyjść. Bo jeżeli kieruje tobą ta pierwsza część, o której powiedziałam, czyli kieruje tobą to, że ty chcesz pokazać, kto tu rządzi, to lepiej za tą rozmowę, czy to ona jest podsumowująca, rozwojowa, czy oceniająca, naprawdę się nie bierz, dlatego że wyjdzie z tego jeszcze gorsza sytuacja niż w tej chwili ta, która jest obecnie. Dlaczego? Dlatego, że ludzie nie lubią, kiedy ich się upokarza, dlatego, że ludzie nie lubią, kiedy ktoś nimi rządzi, dlatego, że każdy ma pewien poziom poczucia szacunku dla samego siebie i niestety taka postawa często powoduje, że te rozmowy przebiegają nie w taki sposób, w jaki powinny, czego efekt jest odwrotny, czyli twój pracownik jeszcze bardziej nie będzie realizował tych planów, jeszcze będzie mniej zaangażowany i jeszcze będzie brał mniejszą odpowiedzialność. I ja wiem, że niektórzy z Was powiedzą, nie Magda, my takich rozmów nie prowadzimy, my w ogóle w takim celu nie idziemy, żeby z pracownikiem porozmawiać, a ja wiem, że niestety w praktyce często tak jest, że lider mówi do mnie potem, no poszedłem na tą rozmowę i pokazałem mu, kto tu jest szefem. No, to nie jest celem rozmowy rozwojowej, nie jest celem rozmowy podsumowującej, bo celem tego jest, żeby przenieść umiejętności, kompetencje i zadania Twojego pracownika z punktu A do punktu B. I teraz przechodzimy do trzeciego pytania, które też ważne by było, żebyś sobie zadała, żebyś sobie zadał, zanim pójdziesz na taką rozmowę. Z czym chcesz, żeby wyszedł Twój pracownik? No i teraz widzisz, jeżeli Ty chcesz wyjść z czymś dla siebie, to też Twój pracownik z tego spotkania ma z czymś wyjść dla siebie. Co to ma być? Na pewno nie ma wyjść z poczuciem, że jest całkowicie beznadziejny, na pewno nie ma wyjść z poczuciem tego, że jest chodzącą porażką, na pewno nie ma wyjść z poczuciem tego, że wina jest całkowicie po jego stronie i na pewno nie ma wyjść z poczuciem takim, że zmanipulował całą rozmową, bo podczas takich rozmów często zdarzają się takie sytuacje, że druga strona, nawet nieświadomie, nie mając pojęcia o tym, że manipuluje, czy używa pewnych zachowań, które wywołują w tobie pewną reakcję, stosuje, zachowuje się w taki sposób. Czyli z tym czymś twój pracownik ma nie wyjść. Więc z czym chcesz, żeby twój pracownik wyszedł? Dobrze by było, żeby twój pracownik wyszedł po pierwsze z planem, czyli co ma konstruktywnie poprawić, co ma konstruktywnie rozwinąć, co robi faktycznie dobrze, czyli w obszarach, w których wykonuje te zadania, które powinien wykonywać i one są wykonywane dobrze, i te obszary, nad którymi jeszcze powinien popracować. W tym, z czym powinien wyjść, to też powinien wyjść z tym, że jest na to jakiś pomysł, jest na to jakiś plan i jest na to jakiś określony odcinek czasu.
I powinien wyjść z tym, że ty jako przełożony, jako przełożona, czy jako lider, szef, czy współpracownik widzisz obszar dla tej osoby do pracy, bo jeżeli wyjdzie ta osoba z rozmowy z tobą, z takiej rozmowy zdołowana i całkowicie z poczuciem, że się do niczego nie nadaje, no to niestety, ale za chwilę będziesz mieć zombie w pracy, a na ten temat ja już nagrałam wiele, wiele odcinków, więc zapraszam Cię do obejrzenia ich, bo to niestety kończy się fatalnie i dla Ciebie, i dla tego pracownika, ponieważ po pierwsze Ty nie realizujesz celów, jeżeli Twój pracownik wchodzi w taki stan, ale również on też nie realizuje celów, no i za chwilę obydwoje wiemy, w jaki sposób to się skończy. Czwartym pytaniem, które powinno pojawić się zanim w ogóle podejdziesz do tej rozmowy, to jest wylistowanie sobie tego, czego nie chcesz, żeby pojawiło się na tej rozmowie. I znowu, po co Tobie to jest? Po to, żebyś Ty jako lider, jako menedżer, jako kierownik, jako kierowniczka czy właścicielka się pilnowała, bo odpowiedzialnością pilnowania w trakcie tej rozmowy jest po Twojej stronie. To jest Twoja odpowiedzialność, a nie odpowiedzialność Twojego współpracownika czy odpowiedzialność Twojego pracownika. To Ty zarządzasz tą rozmową, więc jeżeli wylistowujesz sobie wcześniej obszary, które nie chcesz, żeby się pojawiły na poziomie merytorycznym, na poziomie emocjonalnym, czyli na przykład odchodzenie od tematu rozmowy, wchodzenie na tematy poboczne, przesuwanie rozmowy w obszarze innych osób, czyli na przykład na zasadzie ty wskazujesz obszary, konkretne fakty, które na przykład wymagają rozwoju, czy które nie zostały dowiezione, a twój pracownik zmienia temat i mówi, ale Marysia, ale Zosia, ale przez coś tam i pójdziesz w ten wątek poboczny i wejdziesz w ten temat, no to niestety, ale to nie pomoże w całej tej rozmowie. Albo jeżeli na przykład twój pracownik wejdzie w stan emocjonalny, w którym będzie komunikacja taka, no tak, to jest moja wina, ja zawsze wszystko robię źle, zawsze się do mnie czepiasz, no to bardzo często jest tak, że niestety znowu wchodzimy na temat poboczny i ta rozmowa nie robi się konstruktywna. W tym obszarze również, co się nie powinno pojawić, ale się może. Z Twojej strony brak cierpliwości, irytacja czy podniesiony głos, więc jeżeli teraz sobie wypiszesz, że te obszary nie powinny się pojawić na tej rozmowie, to jest większe prawdopodobieństwo, że będziesz się tego pilnował. I teraz te odpowiedzi na te cztery pytania dobrze by było, żebyś miała, czy żebyś miał je przygotowane i położone na kartce obok siebie, żebyś mogła, żebyś mógł w każdej chwili siebie kontrolować, że nawet jeżeli te emocje pójdą za daleko, nawet jeżeli ta rozmowa przejdzie na drugi tor, to tak i tak masz szansę na to, żeby po prostu do tego toru wrócić.
Kolejnym obszarem, który warto by było zrobić, to jest przygotowanie sobie planu na tą rozmowę, czyli co chcesz powiedzieć na początku, co chcesz powiedzieć na środku, co chcesz powiedzieć na końcu, jak chcesz to zakończyć i z jakim akcentem na sam koniec macie zakończyć to spotkanie. Są czasami takie sytuacje, w których te rozmowy zaczynają robić się takie bardzo ogólne. Zaczynają być podczas tych rozmów puszczane hasła typu takie generalizacje. Ty zawsze, ja zawsze, ty nigdy. Takie dość dużo ogólniki. Zawsze się spóźniasz, za każdym razem nie przynosisz tego zadania na czas, czy zawsze to jest niedokładne. Jeżeli też te ogólniki pojawiają się z Twojej strony, bądź pojawiają się ze strony Twojego pracownika, to znowu one spowodują, że odejdziesz od tego konstruktu, który masz zaplanowany na tą rozmowę. Ba, dalej, wejdą niepotrzebne, niezasadne emocje, czyli takie emocje, których jest w tym momencie za dużo i cała rozmowa nie robi się konstruktywna, oparta o fakty, ale cała rozmowa robi się rozmową emocjonalną. I wtedy oczywiście Ty możesz wejść w krytycznego dorosłego, Ty możesz wejść w osobę agresywną, mimo że wcale ci się nie będzie to wydawało, ale również może Twój pracownik w takie emocje wejść i wtedy możecie znowu wejść w tego ping-ponga, czy możecie wejść w przyciąganie liny. Ja dlatego o tym tak dużo mówię, dlatego że podczas tych rozmów, kiedy zwłaszcza one są robione na samym początku, kiedy i Ty nie jesteś nauczona, czy nie jesteś nauczony i nie masz wypraktykowane tego, jak się do tego przygotować, co zrobić, na co zwrócić uwagę, ale również Twój pracownik nie jest do tego przygotowany, pojawia się dużo emocji, pojawia się dużo halucynacji, pojawia się dużo interpretacji tego, co tu się dzieje i tych halucynacji jeszcze przed tym spotkaniem. Więc z jednej strony Ty wchodzisz na to spotkanie z pewnym bagażem, Twój pracownik wchodzi na to spotkanie z pewnym bagażem i wejść w takie obszary, które w ogóle w trakcie tego spotkania nie powinny się pojawić, jest bardzo łatwo, co znowu odciąga Cię od tego, jaki masz cel na to spotkanie i z czym Ty chcesz wyjść dla siebie z tego spotkania i z czym ma wyjść z tego spotkania Twój pracownik. Ważnym obszarem jest obszar, w jaki sposób Ty przeprowadzasz tą rozmowę. Rozmowa powinna być w oparciu o empatię, czyli nastawiona na wytłumaczenie raczej i przedstawienie z jednej strony faktów, sytuacji, zadań, do których Ty się odnosisz, ale również z drugiej strony oparta też o te emocje, które pojawiają się u Ciebie, czego ja wiem, że menadżerowie, liderki, właścicielki firm wcale nie chcą tego używać, ale również w oparciu o te emocje, które wywołują się u Ciebie w momencie na przykład, kiedy Twój pracownik po raz siódmy się spóźnia. Pamiętaj o tym, że Twój pracownik może mieć na tą sytuację inny punkt widzenia i znowu nie wchodzisz w tego ping-ponga w przepychanie, Tylko dajesz do zrozumienia pracownikowi albo mówisz wręcz, że rozumiesz jego punkt widzenia i rozumiesz, w jaki sposób on do tego podchodzi, natomiast wracasz z powrotem do faktów i rozmawiasz o tym, jakie te fakty są, ale też pokazujesz swój punkt widzenia. I teraz pamiętaj, to ma być empatyczne, relacyjne, ludzkie, a nie tak, jakby Twój współpracownik rozmawiał z Robocopem. Jeżeli pojawi się dużo emocji, to często pytacie mnie o to, co zrobić właśnie. Jeżeli jest dużo tych emocji, to co mam zrobić w trakcie tego spotkania? Czasami u niektórych pojawia się właśnie to, ja pokażę, kto tu jest szefem, ja pokażę, kto tu rządzi, ja udam zimną damę, czyli taką w ogóle mnie to nie rusza. Tu pracownik na przykład wzruszył się i płacze, bo sytuacja dla niego nie jest łatwa, a ja tak i tak do końca doprowadzę tą rozmowę, bo po prostu tak należy. I teraz są dwa aspekty tego. Jeżeli twojemu pracownikowi pojawiły się takie emocje, jeżeli w ogóle pojawiły się emocje takie, że ktoś płacze, albo pojawiły się emocje takie, że wasza rozmowa nie idzie w tym kierunku, że jest bardzo burzliwa i widzisz, że za chwilę zostanie przekroczona granica, to po prostu normalnie przerwij tą rozmowę, przełóż ją na następny dzień albo zapytaj pracownika, czy potrzebuje czasu na to, żeby dojść do siebie, bo widzisz, że pojawiły się emocje, czyli nazwij te rzeczy po imieniu, tak jak one się pojawiły, zrób godzinną przerwę i z powrotem do tej rozmowy wróć i po prostu tą rozmowę przeprowadź do końca. Jeżeli znowu się pojawią emocje, no to może trzeba będzie tą rozmowę przerwać i jeszcze raz dać czas na to, żeby ten pracownik, współpracownik czy ty, bo to też może dotyczyć ciebie, żeby te emocje opadły. Natomiast jest jeszcze druga strona tego. Czasami są takie sytuacje, że osoby, na szczęście zdarza się to rzadko, współpracownicy czy pracownicy w taki sposób manipulują drugą osobą. Czyli jeżeli cokolwiek temu pracownikowi się powie, że wykonał nieprawidłowo, czy wykonał nie do końca, czy nie było to zgodnie zrobione ze standardem, a ty w trakcie tej rozmowy to przekazujesz i za każdym razem u tego pracownika pojawiają się emocje i za każdym razem ten pracownik od razu wchodzi w stan emocjonalny, że to zawsze jest jego wina, że on wszystko robi źle, że ty się zawsze jego czepiasz i to się pojawia raz, drugi, trzeci i to jest taki scenariusz, który jesteś w stanie przewidzieć, to może zdarzyć się tak, że to jest sposób twojego współpracownika na to, żeby nie poruszać trudnych tematów. I wtedy, jeżeli raz przełożysz spotkanie, musisz do niego wrócić, drugi raz przełożysz spotkanie, musisz do niego wrócić, trzecim razem musisz nazwać to, co widzisz i pokazać, że widzisz, że to zachowanie wygląda w taki i w taki sposób, powiedzieć, co ono ci robi, czyli jak wpływa na ciebie i że wcale konstruktywnie do tego wy nie dochodzicie i jednak mimo wszystko pokazać to na poziomie faktów, czyli jednak mimo wszystko, czyli jednak pomimo tych emocji, które z drugiej strony się pojawiają, a może w takim efekcie, jeżeli tak poprowadzisz tą rozmowę, pojawi się u tej drugiej osoby złość, tą rozmowę przeprowadzić do końca i pokazać, że tak wygląda ta sytuacja. Dlatego, że jeżeli tego nie zrobisz, to osoba, z którą współpracujesz, ma bardzo jasny przekaz, że takimi zachowaniami jest w stanie załatwiać coś dla siebie, czyli na przykład ty nie dajesz jej informacji zwrotnej negatywnej, co w efekcie ma wpływ na ciebie, na pracę tej osoby, ale również na innych współpracowników. Na temat toksycznych relacji w pracy nagram wideo po to, żebyś mogła, po to, żebyś mógł zobaczyć, jak często wchodzimy w pewne układy, w pewne relacje, w pewne gry i dlaczego po prostu nie warto tego robić. Więc prowadzimy taką rozmowę dalej na poziomie spokoju, opanowania, zrozumienia, natomiast konsekwentnie mówimy o faktach, które po prostu się pojawiają. Kolejnym ważnym dla Ciebie obszarem jest kontakt z Twoimi emocjami. Czyli podczas tej rozmowy dobrze było, żebyś miała świadomość, czy miał świadomość tego, co w trakcie tej rozmowy czujesz, co w trakcie tej rozmowy robisz, jakie zachowania u Ciebie się pojawiają w związku z zachowaniami, które są po drugiej stronie. Dlatego, że to też Ci pokaże, nad czym Ty powinnaś czy powinieneś popracować, ale również pokażę Ci to, które z zachowań osób, z którymi współpracujesz, wpływają na Ciebie negatywnie, a które wpływają pozytywnie. Wtedy, jeżeli przyjrzysz się też w trakcie tej rozmowy sobie, może się okazać, że niektóre rzeczy, które powinieneś powiedzieć, nie mówisz ich, dlatego że pojawiają się u Ciebie jakieś obawy, pojawiają się jakieś lęki, pojawiają się opory przed tym, żeby coś przekazać, coś powiedzieć, bo boisz się na przykład reakcji tej drugiej osoby. Jeżeli tak jest, no to w trakcie rozmowy oczywiście nic z tym nie rób, ale przyjrzyj się sobie i popracuj nad tym po prostu po tej rozmowie, ponieważ to jest bardzo ważna informacja zwrotna dla Ciebie, co w Tobie wywołuje dyskomfort i na przykład dlaczego, pomimo iż masz zaplanowane pewne punkty do omówienia, Ty na przykład tych punktów nie poruszasz i tak nie robisz tego na przykład przez najbliższy rok, pół roku, czy nawet 10 lat, a potem to spada do Ciebie po prostu lawinowo i w momencie, kiedy nagle wyciągniesz te wszystkie obszary na pracownika, bo nie mówisz mu na bieżąco tych rzeczy, to nagle okazuje się, że wylewasz mu nie tylko kubeł zimnej wody na głowę, ale wylewasz mu cały ocean zimnej wody na głowę i nagle okazuje się, że wy nie jesteście w stanie współpracować, bo przez brak kontaktu ze sobą wywaliłeś wszystkie emocje na osobę, z którą współpracujesz, a ona do tej pory myślała, że wszystko jest ok. Jeżeli pojawia się u Ciebie otwartość na to, żeby potrenować takie rozmowy, żeby się nagrać, to to jest bardzo dobry sposób, dlatego że my siebie nie widzimy. Czyli jeżeli wcześniej nie praktykowałaś takich rozmów, nigdy nie robiłeś ich, albo to były raczej rozmowy feedbackowe, czy takie rozmowy dające informacje na przyszłość, ale nie takie podsumowujące, to może się okazać, że nawet nie wiesz, co pokazuje Twoje ciało, w jaki sposób Ty się zachowujesz, że podnosisz głos, czy że używasz takiego jakiegoś charakterystycznego zwrotu. I często tak jest. Jeżeli masz ze swojej strony otwartość, to dobrze by było po prostu zrobić sobie taką próbę, zrobić sobie taki test, ustawić kamerę, nagrać siebie, nawet nagrać na początku sam głos, potem głos z ciałem i zobaczyć, w jaki sposób się po prostu w trakcie tej rozmowy zachowujesz. Czy przypadkowo Twoje zachowania nie wchodzą w zachowania agresywne. Często jest tak, że z firmami, z którymi współpracujemy, jak się do nas zgłaszają w obszarze właśnie szkoleń dotyczących czy rozmowy oceniającej, czy ocen pracowniczych i tam trenujemy taką rozmowę nagrywaną na kamerę, to bardzo często osoby mówią, że są zaskoczone tego, że w ogóle tak mówią, tak robią, tak się zachowują i że faktycznie ich zachowanie może być odbierane wtedy dość na przykład agresywnie, albo biernie, albo że się wycofują w pewnym momencie, jeżeli druga strona coś zrobi. Więc jeżeli masz taką otwartość, to ja Cię z jednej strony zapraszam do nas na warsztat, z drugiej strony możesz też sama postawić kamerę i po prostu zrobić sobie taką symulację, kiedy taką informację zwrotną, taką podsumowującą przekazujesz swojemu pracownikowi. Ważnym obszarem jeszcze, o którym warto jest na początku pamiętać, zanim w ogóle wejdziesz w te obszary, przyjrzeć się dwóm kwestiom. Czy jesteś introwertykiem, czy jesteś ekstrawertykiem. Dlatego, że jeżeli patrzysz na temperament i z poziomu temperamentu ty jesteś osobą ekstrawertyczną, a osoba, z którą współpracujesz, jest introwertyczną, to twoje zachowanie z poziomu ciała, energii, mówienia może być odebrane jako nakręcenie się, może być odebrane jako agresja, może być odebrane jako takie dominujące. Z drugiej strony, jeżeli jesteś osobą introwertyczną, to bardziej będziesz zwijać się do środka i na przykład wycofywać z niektórych rzeczy. Więc wtedy zachowanie drugiej strony, czy jeżeli druga strona będzie ekstrawertyczna, będzie dla Ciebie trudne. I teraz z jednej strony Ty możesz być trudna dla swojego pracownika w momencie takiej trudnej rozmowy, ale również Twój pracownik może być trudny dla Ciebie. Jeżeli nie ruszyłeś jeszcze i nie zapoznałeś się, nie czytałaś żadnych materiałów na temat temperamentów, to ja naprawdę do tego Cię bardzo mocno zachęcam, bo one nie są tylko aktualne w sprzedaży, ale one są aktualne w ogóle we współpracy ze wszystkimi osobami. Oczywiście, jeżeli chciałabyś taki warsztat dla siebie bądź dla swojego zespołu, to ja Cię gorąco zapraszam. Wystarczy, że wejdziesz na Future Skills, na stronę, umówisz się na bezpłatną konsultację i osoby z mojego zespołu, konsultanci z mojego zespołu pomogą Ci dobrać narzędzie skuteczne dla Ciebie i dla Twojego zespołu. Na koniec, żeby taką rozmowę przeprowadzić i żeby ona była rozmową wartościową, warto jest zadbać o to, żeby pojawiło się podsumowanie. I teraz dobrze by było, żeby to podsumowanie pojawiło się z jednej strony, z Twojej strony, ale również ze strony Twojego współpracownika. Więc dobrze by było jeszcze przed tą rozmową przygotować sobie pytania, jakie zadasz pracownikowi na sam koniec, żeby podsumować, usłyszeć, czy faktycznie on czy ona wyciągają z tej rozmowy to, co Ty chcesz, żeby z tej rozmowy wyniknęło. I nie są to pytania w stylu, czy masz jakieś pytania do mnie, czy wszystko zrozumiałe, czy wszystko jasne, bo z takich pytań to się niczego nie dowiesz, a to są pytania otwarte. Jak Ty tą sytuację widzisz, co zrobisz, w jakim kierunku zamierzasz pójść, jakie działania zamierzasz podjąć. Czyli wszystkie te pytania, w których Ty usłyszysz, na ile ta druga osoba przyjęła to, co zostało podczas tej rozmowy powiedziane, na ile widzi proces rozwojowy do przodu dla siebie, na ile widzi możliwości zmiany, po to, żebyś Ty jako liderka czy jako lider miał pewność, że obydwoje rozumiecie tak samo. Jeżeli całe spotkanie w Twojej narracji jest monologiem, no to ja Cię zapewniam, że nic z tego nie wyjdzie. Więc znowu, zanim usiądziesz do takiej rozmowy, zanim pójdziesz na żywioł, przygotuj sobie pytania otwarte, jakie temu pracownikowi zadasz wcześniej. I nie chodzi o to, żebyś siedział z kartką i robił punkt po punkcie to, co masz na tej kartce, ale chodzi o to, żeby po to zrobić wcześniej ten cel i ten plan, żebyś mogła, żebyś mógł spokojnie sprawdzić, czy wszystkie punkty zostały poruszone i żeby mieć inspirację do tego, że nawet jeżeli jest ten stres, nawet jeżeli są to emocje, żeby były podpowiedzi, inspiracja, jak tą rozmowę przeprowadzić. Czyli przede wszystkim zanim idziesz na rozmowę rozwojową, oceniającą, podsumowującą, to się do niej porządnie przygotuj. Tak jakbyś wybierał się na negocjacje do najważniejszego klienta. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, merytoryczny i interesujący, to ja zapraszam Cię po pierwsze do komentowania, zadawania pytań. Ja z chęcią naprawdę na wszystkie odpowiem. I oczywiście do subskrybowania, czyli kliknięcia dzwoneczka, żeby więcej merytorycznych, konkretnych i wartościowych treści dostawać ode mnie. Za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i zapraszam do drugiego wideo, w którym dalej będę kontynuowała temat rozmów rozwojowych, rozmów oceniających.